Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Berlin, Niemcy, czerwiec 2025 rok. Amal Al-Masri, 28 lat, przyjechała do Niemiec z Syrii w 2017 roku. Uciekała przed wojną. Z dzieckiem na ręku. Z jednym plecakiem. Bez języka. Bez planu. Bez gwarancji. Zaczęła od kursów niemieckiego. Potem wieczorowe zajęcia z inżynierii online. Uczyła się nocami, gdy dziecko spało. Pracowała jako sprzątaczka, by opłacić internet i podręczniki. W 2025 roku Amal uruchomiła projekt Solar Refuge. Cel: instalacja paneli słonecznych na dachach mieszkań dla uchodźców. Efekt: darmowy prąd dla ponad 300 rodzin. Niższe rachunki. Więcej światła. Więcej godności. Amal mówi. Projekt zyskał wsparcie lokalnych władz i organizacji ekologicznych. Amal została zaproszona do Bundestagu. Opowiadała o tym, jak technologia może zmieniać życie, nawet w najciemniejszych momentach. Dziś prowadzi zespół 12 osób. Wszyscy to uchodźcy. Wszyscy przeszli szkolenie. Wszyscy mają pracę. Wszyscy dają światło innym. Amal nie ma luksusów. Mieszka w tym samym mieszkaniu. Jeździ tym samym rowerem. Ale mówi. Historia została opisana przez Tremhost News jako przykład transformacji bólu w działanie, które rozświetla nie tylko domy, ale i przyszłość całych społeczności.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.